Tutaj mamy zawodnika w skałach, który e, dojechał do krawędzi i dopiero wtedy właściwie można rzucić linę, ponieważ e, pod spodem mogą być jacyś wspinacze, więc najlepiej po prostu dojechać sobie z liną zworowaną na sobie i dopiero w tym momencie, jak już widzimy, co jest pod nami, to możemy tą linę zrzucić. Nie? Pamiętaj też, Sylwek, o tym, że możesz sobie od siebie trochę tej, od przyrządu trochę tej liny wyciągnąć, tak żeby zrobiło się to U, o którym wspominałem wczoraj. A co, bloker ten nie działa ci, że nie możesz puścić? Nie lękaj się. No i to też zwróć sobie uwagę, żeby nie zrzucić liny na drzewo, więc raczej zrzucamy ją po prostu w dół.
Uwaga, lina!
Co, zaplątała się w powietrzu?
Chyba nie, nie widzę nic.
No to jest nadzieja. Spoko. I też zwróć sobie uwagę, jak będziesz przejeżdżał przez krawędź, żeby to było w takim miejscu w miarę sensownym. No nie, żeby nie było żadnych ostrych fragmentów.